Dzień dobry, witam wszystkich w czwartek, godzina 12. Zaczynamy nasz live analityczny. Dajcie znać, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać i czy widzicie ropę, bo zaczynamy od ropy wti. Mam nadzieję, że wczoraj skorzystaliście na tym pierwszym odbiciu, tak zwana pierwsza reakcja, no książkowa. Mówiłem o tym, wspominałem też na zakończenie, że sam poziom 40-40, 40-39 dokładnie jest ważny. No reakcja była niesamowita, bo na prawie 200, nie, jednak na ponad 39, aha, na ponad 100 pipsów, no to miałem na myśli, 100 punktów dokładnie. Także bardzo ładny ruch. Dzisiaj mamy retest i ten poziom, o którym mówiliśmy wczoraj, został dokładnie przetestowany ponownie. No to jest bardzo ważny moment, bo pamiętajmy wszelkiego rodzaju retesty na poziomach Fibonacciego, retesty związane z punktem D układu harmonicznego, no to są dla nas dodatkowe okazje, żeby po prostu odnowić pozycję. No ja wczoraj z pozycji tam wyskoczyłem na około chyba 60 czy 80 punktów, także całego ruchu nie wyjąłem, ale było to na tyle dynamicznie, że w miarę szybko w czasie to wszystko się działo. No i mocno się przymierzam do tego, żeby gdzieś ten trade odnowić. Punkt D tak naprawdę może być 7,8 lub 8,8, dlatego jeszcze w pozycji nie jestem. No, mam nadzieję, że nie odjadą beze mnie. Chciałbym zagrać na tak zwanym podbiciu, czyli Pewnego rodzaju fałszywka, wybicie stopów, prawda, bardzo często takie nadbicie poziomu się pojawia. No i tutaj dla mnie taką okazją to są poziomy, czyli coś w granicach 41 dolarów, tak, 41, wiadomo, plus minus te 10 punktów, czyli mniej więcej te poziomy między 7,8 a 8,8 właśnie z tym nadbiciem wczorajszego szczytu i z punktem D układu harmonicznego, który jak wiemy kończy się niekiedy na 8,8, czyli układ nietoperza, układ bata. Także to jest dla mnie taki pomysł dla mnie na dzień dzisiejszy, na jutro, także czekamy. Jeżeli chodzi o złoto, no tutaj idealnie nie dojechaliśmy, niestety cofka beze mnie, no nie da się wszystkiego wyłapać. Cierpliwie czekam, uważam, że będzie jeszcze tutaj retest 1792, aczkolwiek to, co się wydarzyło wczoraj, pokazuje mi, że ten poziom, zwróćcie uwagę na taki element, ten poziom jest przez dużych graczy widziany. To nie nastąpiło gdzieś w połowie między jednym a drugim poziomem Fibonacciego, tylko bardzo blisko byliśmy już punktu D i nagle rynek postanowił się mocno schłodzić, prawda? I to zrzucenie było bardzo gwałtowne. Także myślę, że tutaj to, co się dzieje i ten punkt D, on pomalutko zostaje już tutaj uformowany. Oczywiście tej formacji, którą pokazuję, układ Butterfly'a, no, o którym mówię już od 2 tygodni, myślę, że zaczyna po prostu nabierać mocy. Także on się tutaj zaczyna uaktywniać. To jest układ, który pewnie będziemy jeszcze wałkować przyszły tydzień, może jeszcze kolejne. Zobaczymy, bo to jest D1. Natomiast tutaj 1792 i ten poziom według mnie bardzo ważny opór. No, Rafik napisał szkoda złota, trochę szkoda, tak? No jakoś tam sobie zrekompensowaliśmy, mam nadzieję, tą ropą. Nie, no fajnie by było, jakbyśmy wzięli shorty i na ropie, i na złocie, tak? No ale tak jak mówię, rynek idealnie nie dojechał, formacja nie została wypełniona w 100%, także po prostu według mojej strategii nie było wejścia i tyle. No rynek odjechał beze mnie, cóż, czasem tak się zdarza. Co dalej na Bitcoinie? Na Bitcoinie praktycznie utwierdzam się w przekonaniu, że to odbicie, które następuje, jest prawdopodobnie jedynie chwilowe. Atak na 8200, 8300 to jest kwestia czasu, także tutaj w to lokalne wsparcie, tak jak krótki komentarz na dzień dzisiejszy odnośnie Bitcoina, w to wsparcie nie wierzę. 8850 uważam, że ono jest na tyle słabe. Poza tym odbicia, dynamika odbicia jest niewielka, proszę zobaczyć chociażby na kształt świec, to są tak zwane inside bary, malutkie świece, świece przystankowe, różnie nazywane, no ale nie są to świece, które budują nam mocny popyt. Co prawda wolumen skumulowany widzę, że jest, ale nie jest to jakaś bardzo duża, bardzo duża informacja dla nas, znaczy bardzo ważna, tak? Dlatego, że ten wolumen po prostu duży nie jest. Zobaczcie, one są takie malutkie, równoważą się, także nie ma tego momentum, prawda? WIG20, no odbijamy praktycznie od FS100, no nie do końca, tak? Bo jednak nie dojechał.
Na 1724 odjechaliśmy. Możemy wypełnić taki motyw oparty na 1 do 1. Też z retestem układu, w ogóle ciekawe jest to, co się dzieje na WIG-u 20. Najpierw zaznaczę poprzedni punkt deformacji, punkt D układu, który nam bardzo ładnie zadziałał. Też miałem pozycję tam na jakimś, no może nie jakimś wielkim plusie, ale na zysku z tego wyskoczyłem. Będę chciał, o nie tym narzędziem zaznaczam, będę chciał odnowić pozycję, ale pokażę Wam to za pomocą narzędzia. Dlaczego akurat punkt D uważam, że może być przetestowany. Proszę zobaczyć, jest odpowiedź. Mierzenie FS100 i taki rozciągnięty układ, czyli rozciągnięta projekcja, która nam wypada, i tu jest ta ciekawostka, na wysokości poprzedniego punktu D z 23 sierpnia, prawda? Idealnie ten poziom widzimy, że jest, no praktycznie nałożył się na położenie punktu D i nasze wcześniejsze wejście okolice 1841, 1840. Także ten poziom, ta strzałka oczywiście jest zaznaczona. Wolumen skumulowany podażowy według mnie pomaga, jeżeli chodzi o nastawienie, no i przede wszystkim o otoczenie. Co dalej na indeksach, że jak zaczęliśmy od indeksów, to na S&P praktycznie zgodnie z planem. Powiem Wam szczerze, dawno nie widziałem tak klarownego, idealnego przykładu układu harmonicznego na S&P 500, czyli wypełnia się cały schemat, mamy punkt D, mamy FIBO, jest zaksięgowane, rynek sobie jedzie do punktu C i do punktu A, czyli prawdopodobnie wypełni ten setup w 100%. Piękny książkowy przykład, tak? Te rynki widzę, że na nowo jakby zaczynają tej harmonii nabierać, prawda? Już nie ma tego migotania, tego szarpania, tylko po prostu wypełnianie układów i ich realizacja. No mam nadzieję, że takie będą wakacje, to się fajnie pogra. 3144, 3164, czy tutaj położenie punktu C. Tak jak mówiłem wczoraj, położenie punktu A. W tym momencie najważniejsze dwa opory, czyli nie kolor zielony A, kolor bardziej podażowy, czyli czerwony. No i to są poziomy, na które poluję w kontekście oczywiście odbicia, zagrania gdzieś na krótko, tak? Bardzo często, jeżeli mamy układ harmoniczny, to cena wypełnia go, dochodząc do maksimum, czyli do punktu C, do punktu A, bo one są zazwyczaj blisko siebie. No i tutaj ta reakcja mamy. Wtedy nam się przyda oczywiście wewnętrzne mierzenie ostatniej fali, czyli standardowy POW. No i będziemy targetować gdzieś w jakieś zakończenie korekty. Zobaczymy. No na chwilę obecną się zbliżamy do tych czerwonych oporów, także te poziomy do przypilnowania na S&P 3144, 164. Co dalej na DAX-ie? No na DAX-ie idziemy dalej, wypełniamy tutaj no, odbicie od 61. Ku mojemu zaskoczeniu, powiem Wam szczerze, nie wierzyłem w to, że po teście będzie na tyle mocny ruch, że to zaczniemy wypełniać, no ale tak się stało. Co jest ciekawe, to to, że nam się tworzy układ butterfly'a. Zobaczcie, układ motyla jest w tym momencie już widoczny, może nie jakiś idealny, bo widzę punkt B jest pomiędzy 61 a 786, natomiast 127 i 2. Pytanie, czy nie jest na jakimś klastrze FIBO. Zaraz sobie to pomierzymy. No i poznamy odpowiedź. Zobaczmy od szczytu do dołka. O, coś mamy. Zobaczcie, proszę zobaczyć, coś jest na rzeczy. Zaznaczam na pewno tę strefę, ten klaster FIBO 886 i 127,2. No i oczywiście układ harmoniczny, o którym wspomniałem przed chwilą. Czy mamy X, mamy A, mamy punkt B, BC, no i punkt D na 127,2. Tak zwany układ w układzie, czy formacja w formacji. No, pojawiają się takie motywy, bardzo podobne jak na przykład korekta w korekcie, czy typowy przykład fraktalności rynku. To jest no, jeden właśnie z takich idealnych przykładów, gdzie punkt D wypada z różnych mierzeń, całkowicie różnych fal, niezależnych od siebie i tak dalej, a wypada w jednym miejscu, tak? No i tu mamy właśnie doskonały przykład, czyli 127,2 Butterfly'a, tego pomarańczowego, i 886 całego mierzenia ruchu spadkowego, prawda? Ten poziom bym przypilnował, 12 780, 81. Uważam, że on będzie wypełniany. To, co się dzieje, to jest fala CD, także tutaj z pozycjami krótkimi uważajmy z racji tego, że fala CD czasem potrafi przyspieszyć, tak? A jeżeli ona jest wzrostowa, no to to przyspieszenie może być niebezpieczne dla naszych krótkich pozycji na przykład, prawda? Jeden z możliwych scenariuszy, uważam, że całkiem realny, dlatego nie mówimy. Dobra, co się dzieje dalej na PLN-ach? Czy coś się dzieje? Oj, nic się nie dzieje. Zobaczcie, ani w jedną, ani w drugą, na żadnej parze, na żadnej walucie, ani na franku, ani na dolarze. Na euro też idziemy bokiem. Proszę zobaczyć, się tak zbliżamy, zbliżamy, nie możemy wybić. Na funcie jedyne co nastąpiło jakieś tam odbicie mocniejsze, ale też powiem Wam szczerze, ja tego nie kupuję, w sensie nie wierzę w to. I już Wam mówię dlaczego. Tu zielona strefa oczywiście popytowa cały czas ważna, a tak naprawdę interesuje mnie to, co się zadzieje, co się wydarzy na wysokości overbalance, tak? Wysokość układu overbalance, czyli dokładnie ten poziom będzie chwilą prawdy, bo jeżeli dojdziemy do 4,97, 98 max i nie wybijemy górą, tylko odbijemy, to jest klasyczny one-to-one na spadki, prawda? Czyli to podbicie było jedynie wypełnieniem chwilowej korekty. Proszę mieć to na uwadze, tak? Proszę się nie dać nabrać na to, że o, mamy dwie świece, to teraz już będziemy szli na 5,50 na przykład. No nie, bo to może być jedynie, tak jak mówię, wypełnienie korekty pędzącej, typowy one-to-one Uderzenie w równość fal i wypełnienie kolejnego impulsu spadkowego, czy początek nowego impulsu spadkowego. Także to jest taki mój scenariusz na chwilę obecną na funcie. Reszta wygląda, powiem Wam, słabiutko. Ja nie lubię konsolidacji, nie lubię trendu bocznego, czy trendów bocznych, a na CHF-ie, na USD, na euro względem polskiego złotego, no po prostu tego typu trend mamy. Takie jest zachowanie ceny, nie inne. Także raczej ciężko mi się to analizuje, dlatego nie robię tego na siłę, tylko czekam na lepsze czasy. No to co? Chyba nam jedynie waluty zostały. Grupa Fibonacciego to było pytanie, czy można odebrać jeszcze kurs. Oczywiście, że tak. Wejdźcie sobie na tę stronę. Tam jest opis projektu, opis mojego kursu e-learningowego. Dwie części. Część podstawowa, zaawansowana, oczywiście bezpłatna, także nie ma żadnych abonamentów, opłat i tak dalej. Jeżeli ktoś nie był na webinarze wtorkowym, to proszę sobie na naszym kanale obejrzeć. Tam prezentowałem, mówiłem, z czego się składa kurs, jakie są warunki, żeby odebrać, czego się możecie spodziewać, jak przyswajać materiał i tak dalej, i tak dalej. Także spotkanie z wtorku sobie obejrzyjcie. Po prostu wpiszcie na YouTubie Grupa Fibonacciego. I całe spotkanie na ten temat jest poświęcone. Słuchajcie, co robimy dalej? Jakie macie propozycje, jakie życzenia, co potrzebujecie? Co potrzebujecie? Nasdaq. No dobrze, zobaczmy, co takiego na Nasdaqu. Na Kanadzie widzę, że nic się nie dzieje, więc od razu możemy zastąpić Nasdaqiem. Tak, Nasdaq wybija, widzę nowe szczyty. Tutaj pytanie, czy nie będzie klastra Fibo. No, takie momenty lubię. Pod warunkiem, że coś się na siebie tam dosyć precyzyjnie nałoży. Bo jak się nic nie nałoży, no to nie ma o czym mówić, ale jeżeli się poziomy nałożą tak jak tutaj, piękny, zobaczcie, jaki piękny setup nam się rysuje. Wow, to będą intensywne wakacje. Mam nadzieję, że jeszcze po lipiec, bo w sierpniu chcę sobie zrobić troszeczkę wolnego, tak jak rok temu. Rok temu mi to bardzo dobrze zrobiło, także chcę to powtórzyć. A pierwsze półrocze, jak wiecie, było bardzo, bardzo pracowite. Także najwyższy czas troszkę złapać oddechu. 161,8 razy 2. No oczywiście te dwa mierzenia jak najbardziej mają sens. 10 630, słuchajcie, na Nasdaqu. Piękny poziom. Rzadko się zdarza, żeby z różnych mierzeń, z dwóch fal, zobaczcie, ta pierwsza fala spadkowa większa, druga mniejsza, żeby punktem wspólnym było zewnętrzne mierzenie, które idealnie wypełnia się i z jednego, i z drugiego, tak? Nakłada, dokładnie mówiąc. Piękny poziom, 10 630 na Nasdaqu. Moi drodzy, do obserwacji. Do obserwacji. Co dalej? Euro-dolar, no właśnie, edek, tak? Powrót do korzeni, bazowe instrumenty, ale ważne. No euro-dolar odbija, ku mojemu zaskoczeniu, bo ja liczyłem na to, że jeszcze ponowne testy zobaczymy. No, mylę się też, każdy się myli, Fibonacci też się myli, tak? Znaczy techniki Fibo, wiadomo, nie zawsze działają, ale dają tę przewagę. No tutaj się nic złego, wiecie, nie stało, bo ja chciałem kupić po niższych cenach, nie miałem żadnych pozycji, nie mam zwyczaju gonić rynek, rynek odjechał beze mnie. No cóż, stracona okazja, tak? Straty nie poniosłem z tego tytułu.
Więc nie jest źle. Jeżeli chodzi o euro-dolara, boję się troszkę, że on w takiej konsolce tutaj będzie, bo póki co, zobaczcie, reagujemy na 61,8. Reagujemy, ponownie zaatakowaliśmy 1,12, ile? 1,1290. No i mamy odbicie. Zobaczcie, mocne dojście, aczkolwiek ten popyt zaczyna narastać. Tutaj ta siła zaczyna się pojawiać. Proszę zobaczyć, o wolumen skumulowany na ostatnim wzroście. Także to 61,8 docelowo może być przebite. Może być przebite górą. Także tutaj tak, no uważajmy. Podobnie na funcie. Zobaczcie, mamy klaster, ja tam jakieś pozycje miałem na minusie, małym co prawda, no ale na minusie wyleciałem z tego. Wybiliśmy ZZB. Dojechaliśmy do 61,8. Powiem Wam szczerze, tutaj spóźniłem, bo powinienem wziąć tę pozycję, ale już się przygotowywałem do live'u, także odpuściłem. No a było bardzo ładne. Jest cały czas, zobaczcie, zatrzymanie na 61,8. Idealnie. Idealnie. Tutaj jakaś reakcja myślę, że może być. Ważne jest to, że rynek widzi ten poziom, także duzi gracze próbują bronić poziom FIBO. No i to jest dosyć ważna informacja dla mnie, 1,2522 i ten poziom będę na dzisiaj na funcie obserwował na pewno. Czyli ten cały pomiar jest bardzo ważny. Dolar do jena. To jest, słuchajcie, zastanawiające bardzo, bo widziałem to wszystko, na moich oczach to się działo, aczkolwiek nie wchodziłem w pozycję, czekałem idealnie na test, a test 61 ani w pierwszym, ani w drugim przypadku, czyli ani na pierwszej, ani na drugiej zielonej strzałce nie nastąpił. Troszkę brakło, prawda? A popyt się pojawia. Zastanawiające. No wiadomo, że wyżej jest ZZB, no 61, bo idę troszeczkę niżej. Ja chciałem tutaj jak najlepiej wskoczyć, po jak najlepszej cenie. No rynek gdzieś tam zaczyna reagować na ten poziom, o którym mówiliśmy wczoraj. Nie wiem, czy 61 będzie przetestowany, bo póki co nic się na to nie zanosi. Także pamiętajcie, że mamy tutaj kombinację i 61 i ZZB. I wydaje mi się, że to ZZB będzie obronione. Australijczyk, podobnie jak Edek, odjeżdża beze mnie. Też go chciałem kupić po niższej cenie. Tutaj macie strzałkę, gdzie miałem zlecenie oczekujące. Niestety odjeżdżamy beze mnie. Także waluty w tym tygodniu jakoś dużo nie dały mi zarobić. No, więcej surowce, ropa przede wszystkim. 0,6807. No to jest ten poziom, który mnie interesował. W tym momencie on już tak nie ma za bardzo sensu. Tworzy nam się, wiecie, taki szeroki układ, coś na kształt trójkąta, czyli taka formacja, do której jakiegoś dużego zaufania oczywiście nie mam. Skuteczność nie jest porażająca, także też jedynie jako ciekawostkę to pokazuję, aczkolwiek nie będę brał pewnie pod uwagę ani wybicia górą, ani dołem. Także to, co się dzieje, taki trend boczny, zawężający się zasięgi, nie wygląda to za dobrze. Euro GBP, widzę, są propozycje na czacie. Euro GBP.
O, 1 do 1. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to jest typowy one-to-one. Zobaczmy. Mamy A, B, B, C i C, D. Oczywiście dodajemy POW, czyli pomiar ostatniej fali wzrostowej. Od dołka do szczytu. No i co my tutaj widzimy? Piękny wspólny mianownik, widzę, jest tych dwóch niezależnych mierzeń. Mamy mierzenie FST i mamy 61. Dobrze wygląda. Powiem Wam, bardzo ładne wsparcie. No, jak nie na dzisiaj, to na jutro. Jutro live'a nie ma. Myślę, że też czasem trzeba zwolnić. Ja sobie robię wolne, taki trzydniowy weekend. A także jutro się nie słyszymy, słyszymy się w poniedziałek. Jutro z kolei będę, to nie jest tak, że będę leżał na słońcu i nic nie robił. Będę z Wami mailował, odpisywał przede wszystkim osobom, które się zgłosiły po grupę Fibonacciego, po kurs. No mam bardzo dużo wiadomości, jestem zakopany w mailach, wiadomości na Telegramie, na Facebooku, na Messengerku. Jutro mam cały dzień przygotowany na to, żeby z Wami porozmawiać, poodpowiadać przede wszystkim na te pytania, no i powysyłać Wam kurs. Także jutro możecie się spodziewać odpowiedzi ode mnie, ok? Natomiast jeżeli chodzi o live, odpuszczamy, słyszymy się po weekendzie w poniedziałek 0,8985. To jest ta strefa, która mnie w tym momencie interesuje. Emis, coż to jest? Powiem Wam szczerze, ja na takich wynalazkach, wow, nie handluję, no <laughs> nie, naprawdę, takie rzeczy, ja nie biorę takich rzeczy, absolutnie nie mój styl. Jeżeli masz długie pozycje, jedyne czego może bym się obawiał na twoim miejscu, to 886 Fibo. To mierzenie. Zobaczmy, gdzie ono występuje. O, no i co ciekawe, proszę zobaczyć, tak? Fibo w oczach. <laughs> Idealnie, idealne dotknięcie. Nie widząc mierzenia, jakby ten poziom tutaj już przewidziałem, przeczułem, tak? Idealnie. 20, 28, 20. Zobaczcie, gdzie się cena zatrzymała. Dokładnie na 886 Fibo. Co ciekawe, na tym mamy układ harmoniczny. Powiem Wam szczerze, nie wiem, jak to się zachowuje harmonicznie, ale jeżeli widzę, że dany instrument broni poziomy i tworzy struktury przypominające kształt formacji, to uważam, że jest sens, żeby wziąć to pod uwagę. Tak? Proszę zobaczyć, mamy punkt B na 50 i mamy punkt D na 886 Fibo. Klasyczny nietoperz, klasyczny bat, prawda? No i zatrzymanie idealne na Fibo. Myślę, że nic więcej tłumaczyć nie trzeba. Wypełniona formacja, także proszę mieć to na uwadze. Jeżeli masz długie pozycje, to ten punkt D będzie, myślę, miał znaczenie, to raz, a dwa, jest to formacja na spadki. Także też o tym proszę pamiętać. Na zakończenie kopy, no oczywiście, zobaczmy, co tam na miedzi słychać. No, idziemy, idziemy, idziemy wysoko. Też bym widzę, że 886 może być, zaraz zobaczymy.
Też będzie zatrzymanie? No, też myślę, że będzie. Chyba nawet jest reakcja, proszę zobaczyć. Nie, idealnie dotknęliśmy? Nie, troszeczkę brakło, ale widzę, że to wyhamowanie jest. Też mamy coś na kształt układu harmonicznego. No, zastanawiające. Mamy X, mamy A. Proszę zobaczyć, mamy punkt B, mamy BC i mamy punkt D na 886, nie? No, wygląda to naprawdę ciekawie. Naprawdę ciekawie, jeżeli mamy długie pozycje, ta sama wskazówka odnośnie tego, co było przed chwilą na emisie, tak? Też mamy punkt D, też jest to formacja na spadki i też mamy pierwszą reakcję. Także tutaj uważajmy na miedzi, poziom 6100 dokładnie wypada. No to co? Tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wszystkie instrumenty były omówione. Łapka w górę na zakończenie. Kto nie przybił wirtualnej piątki, niech to zrobi. Zasubskrybujcie sobie nasze kanały. Głównie YouTube'a codziennie nadajemy, ale będą dwa nagrania. Będą dwa nagrania na jednym kanale FX Parkietowym, bo Michał będzie zamieszczał na FX Parkiecie te swoje poranne spotkania, no i moje południowe o godzinie 12, tak jak tutaj jesteście, czyli na FIBO. Ale też o wszystkim będę informował, także dopiero z tym ruszamy, musimy to wszystko ładnie sobie poustawiać, tak żeby było wygodne dla nas, dla Was przede wszystkim, czytelne. No i kolejne projekty przed nami, także bądźcie czujni, bo dużo fajnych rzeczy jeszcze zrobimy. Jak nie w te wakacje, to na pewno na jesień. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka. Tak jak mówię, jutro sobie robimy wolno od live'a, ale spodziewajcie się wiadomości ode mnie, bo dużo miałem pytań po ostatnich webinarach, nie zdążyłem na nie odpowiedzieć, także zostawiam sobie po prostu jeden dzień, żeby dokładnie na wszystko odpowiedzieć i porozmawiać z Wami. Także jesteśmy w kontakcie. Jeżeli czegoś potrzebujecie, no to proszę pisać. Telegram, Facebook, mail, tam możecie mnie znaleźć. A co z porannymi spotkaniami, Grzegorzu? Będą. Na razie Michał się przygotowuje do tego. Dajcie mu też troszeczkę czasu, żeby, wiecie, oswoił się, wybrał odpowiednią formułę, przygotował platformę, robił analizy na niski interwał, żeby to było, wiecie, czytelne i przydatne dla Was. Będą nagrania. Michał już startuje, mam nadzieję, w tym tygodniu. Także pierwsze nagrania zobaczycie na kanale FX Parkiet. Na kanale, moi drodzy, FX Parkiet na YouTubie. Ja Wam wyślę linka, także od razu sobie zasubskrybujcie ten kanał, dobrze? Bo tam Michał będzie nadawał. No i analizy też będą zamieszczane na FX Parkiecie. Momencik, muszę znaleźć nasz kanał. Kiedyś taki serwis, znaczy on cały czas jest, troszeczkę zapomniany, ale Nadawać na nim również będziemy, jak i na fxparkiet.pl, czyli to jest nasz portal społecznościowy dla traderów. Proszę zobaczyć, czy doszedł link. Mam nadzieję, że doszedł. Tam Michał będzie nadawał, tam będą poranne spotkania o godzinie 9, jeszcze raz mówię, na FX Parkiecie, natomiast o 12, tak jak robimy to już od kilku lat, na Fibonacci Team. Także dwa razy dziennie, mam nadzieję, że nie będziecie mieli nas dosyć po <laughs> miesiącu. Miłego dnia Wam życzę jeszcze raz. Słyszymy się po weekendzie, a jutro możecie się